Jeszcze inne spotkanie z Niemcami, bo to już zaczął się zbliżać front wschodni. Zaczęło się, ten nasz teren zaczął się zagęszczać od Niemców. Trzeba było już wtedy operować i większymi jednostkami. I miasteczko Traby było przez nas wyzwolone, było miejscem naszych zakwaterowań. Mieliśmy już tam swoje znajomości, przyjaźnie. Od Trab do Juraciszek to jest kilkanaście kilometrów. To drugie takie osłodzone miasteczko. Przychodzą wieści, że Niemcy zajęli Juraciszki. Nie można na to pozwolić. Juraciszki zaatakował Rajb z drugą kompanią. Myśmy tam przyszli, to już właściwie było po wszystkim, Niemcy się wycofali. Ja wtedy miałem taką niezwykłą zdobycz z jakiegoś z bagażu poniemieckiego. Wyglądało na to, że to podoficer miał. Wyjąłem piękną francuską bieliznę i to za rozkosz ubrać się w taką miękką bieliznę, delikatną, zamiast tę parcianą bieliznę chłopską. Ale to taki szczegół, który życie ubarwia i to było fajnie. Następnego dnia po tej akcji w Juraciszkach znów alarm, Traby Niemcy zajęli, no to uderzamy na Traby. Uderzyliśmy nad ranem. Główne zadanie to przyjęła na siebie kompania Szczęsnego, czy taki patrozkaz, że kompania Szczęsnego ma uderzyć, a w osłonie druga kompania i batalion i moździerze z batalionu pierwszego czy pierwszego batalionu. One ostrzelały stanowiska niemieckie, a myśmy potem zaatakowali nad samym ranem. To była błyskotliwa akcja, przyniosła także ofiary.
Jak wspomniałem, zaatakowaliśmy nad ranem. Niemcy się chyba nie spodziewali tego ataku, aczkolwiek były posterunki, umocnienia, bo to tak to wyglądał krajobraz po bitwie, że były takie stanowiska. Sam to bezpośrednio doświadczyłem takiego spotkania z wartownikiem. Wtedy z tej bitwy o Traby, wyzwolenie Trab, taki osobisty sukces odniosłem. Jak zgoniliśmy Niemców, idąc rękami podniesionymi do góry, kilkudziesięciu jeńców, potem z jednej strony koledzy napędzają, żeśmy około 100 jeńców wzięli wolnych, sporo zabitych. Wśród tych żołnierzy było także jakaś formacja z Białorusinów. Ci Białorusini od razu zdeklarowali, że oni chcą iść do polskiego wojska. I tam porozdzielano po jednostkach. Ja wtedy ubioczyłem się z kilkoma zdobyczymi pistoletami. To była taka zabawa. Ale wrócę może jeszcze na moment do akcji. Ja ją przed wieloma laty opisałem. Już w pamięci tych szczegółów nie mam. Wiem, żeśmy atakowali, trzeba było przejść przez rzekę. Miasteczko Traby leży nad rzeką, która się nazywa Klewa. Atakowaliśmy posterunki niemieckie, bo wiadomo było, że są koło kościoła. Atakowaliśmy te posterunki niemieckie koło kościoła. I ja z kolegami z swojej drużyny podszedłem pod plebanię. Otwieramy drzwi do plebanii. Jeszcze strzały nie padają, jeszcze jest cisza. A w środku są kobiety ubrane, coś przeszywały być może. Ci są Niemcy, ta kancelaria jest z tamtej strony od kościoła. I biegłem, rzuciłem wtedy granat do środka tej plebanii, ona zresztą spłonęła, nie wiem, czy w wyniku tego rzucenia granatem, czy inna była przyczyna.
Wtedy jest z własnego granatu byłem ranny w rękę. I potem już jest nas tutaj kilku, nacieramy na kościół, zza muru kościelnego strzelają Niemcy, my do nich strzelamy. Strzały niemieckie milczą, uciekają Niemcy, przechodzimy dalej, ja zeskakuję, tak kościół był na skarpie, poniżej biegła droga w stronę rzeki. Zeskakuję z tej karpy, rozglądam się i w tym momencie czuję tak huk, podmuch wiatru, huk, wszystko to się zlewa, otrząsam się, a to już tak jest szarawo, już widoczność jest dosyć dobra. Po drugiej stronie wozu, przy którym stanąłem, stoi Niemiec i robi ruch, jakby chciał repetować karabin. Ja do niego kieruję lufę swojego RKM-u. On znieruchomiał, bo nie miał szans. Ale nie strzeliłem. Czyli o jednego zabitego, świadomie, bo to bym go zabił, to było świadome zabicie. Może to i tak trzeba było, ale nie pociągnąłem za spust. Ochłonąłem, uderzyłem go z całej siły pięścią w twarz. Za mną biegli już inni. Poszliśmy do przodu, do przodu, nawet nie wiem, co się z nim stało, pewnie go zabrali, albo sam uciekł. Zajęliśmy stanowiska, bo z takiego pagórka po drugiej stronie drogi zagrał karabin maszynowy. Niemcy się opamiętali. Myśmy zajęli stanowiska, to zaczęło się rozwidniać. Jesteśmy w takim rowie, który chyba był rowem jeszcze strzeleckim z czasów 1941 roku tej wojny bolszewicko-niemieckiej. I ja ze swoim RKM-em przy mnie ten amunicyjny, który nie mruży oka, obok jeszcze koledzy i dowódca plutonu Zbyszek Grodniak. Obok. I w pewnym momencie rozglądamy się i widzimy, jaka jest sytuacja. Przed nami jakieś składowisko, widzę, moździerz stoi blisko, ale Niemcy już z niego nie skorzystają, my też jeszcze w tej nie możemy. I Zbyszek w pewnym momencie podrywa się i mówi: Do ataku. Poszliśmy do ataku. W tym momencie znów zagrała seria karabinu maszynowego. Zbyszek Grodniak dostał w obie nogi, obok kolega dostał w głowę, śmierć na miejscu. Myśmy poszli do przodu. Przewróciłem ten moździerz po drodze. Idziemy, hura, z prawej strony naciera drugi pluton, znaczy inny pluton, pierwszy w naszej kompanii, myśmy byli drugim plutonem. I Niemcy widzą, że już są na przegranej sytuacji, zaczynają podnosić ręce, kończy się walka. No i po walce oddychamy głęboko. Co się dzieje, kto zginął. Zbyszek dostał, Czarski nie żyje, bandażują Zbyszkowi nogę, zbieramy jeńców, upychamy zdobyczną broń. I tak to się stało. Zbyszek wyszedł z tej opresji, ale nogę stracił. Po akcji na Traby już sytuacja się ładnie zmieniła. Już front był tuż, tuż. Już dosłownie następnego dnia musieliśmy